Witaj, jestem Marta Majdecka. Dzisiaj przedstawię Ci technikę oddychania po kwadracie. Kwadrat ma 4 równe boki. Tak samo wdech, pauza po wdechu, faza wydechu i pauza po wydechu mają być tej samej długości. Zaczynamy. Zrób opróżniający płuc wydech. I teraz liczymy w myślach do 4 i robimy wdech. Raz, 2, 3, 4. Pauza. Raz, 2, 3, 4. Wydech. Raz, 2, 3, 4. Pauza. Raz, 2, 3, 4. Wdech. Raz, 2, 3, 4. Pauza. Raz, 2, 3, 4. Wydech. Raz, 2, 3, 4. Pauza. Raz, 2, 3, 4. Wdech. Raz, 2, 3, 4. Pauza. Raz, 2, 3, 4. Wydech. Raz, 2, 3, 4. Pauza. Raz, 2, 3, 4. Kontynuuj samodzielnie. Dokończ ostatni kwadrat, robiąc pauzę po wydechu i wróć do naturalnego oddechu. Cieszę się, że ze mną tutaj byłeś, byłaś. Ta technika jest dobra na skupienie uwagi i koncentrację, jak również na powściągnięcie swoich emocji i wyciszenie umysłu. Możesz ją praktykować wszędzie, wystarczy chwila zatrzymania, siedzenie, na którym jest Ci wygodnie i wydłużony, wyprostowany kręgosłup. Do usłyszenia.